Cześć w kolejnym vlogu. Jadę właśnie na autozłom po część, która jest mi niezbędna do tego, żebym mógł w ogóle gdziekolwiek na dalszą trasę jechać. Chodzi o zwrotnicę. I miałem takiego pecha, że dzwoniłem dosłownie po wszystkich autozłomach w okolicy i albo były zwrotnice na inną ilość śrub, albo zupełnie inny silnik. Przejrzałem też Allegro, no zupełnie nic, zupełnie nic nie ma. I został mi ostatni numer telefonu. No byłem już trochę zrezygnowany. Wiadomo, że to można zawsze tam tydzień poczekać i zadzwonić jeszcze raz, ale um, nie mam za wiele czasu, bo zostało tak naprawdę pięć tygodni. A jeszcze mechanicy mają przecież też terminy oczekiwania. No i ostatni numer okazało się, że jest. Jest zwrotnica i właśnie jest już wycięta cała, cały element. Jadę odebrać. Jestem w Nowinach. W Nowinach jest ten skup złomu i kurczę, swego czasu często jeździłem do Nowin, bo graliśmy tutaj mecze w scyzorach. Graliśmy tutaj mecze no, kilka razy do roku i przez te dziesięć lat tyle tutaj marketów powstało, tyle sklepów, tyle e, takich miejsc, których nie było, że aż jestem zszokowany. Przecież w Nowinach to nie mieszka aż tak dużo ludzi, a tu na każdym kroku Lewiatan, Lidl, Biedronka, wszystko. No po prostu jestem zszokowany, jak to się utrzymuje. No ale pewnie na sto procent kosztem małych sklepików. Tutaj już pewnie małe sklepiki to nie mają racji bytu w tym mieście. No i jest kawał złomu kupione. Nie wiem, czy to się nada w ogóle, ale przynajmniej luzów nie będzie. Mechanik będzie miał przy tym zabawy, bo to złom jest naprawdę totalny, ale grosze za to dałem, więc zobaczymy, czy w ogóle ma to sens. To była jedyna opcja, jaką miałem, bo e, na żadnym innym, dosłownie żadnym innym złomie nie mieli tej części. No jeśli się okaże, że to jest szajs i się tego nie da zamontować, no to będę musiał kombinować chyba z nowymi częściami, ale to już jest Grubszy temat. No wolałbym, żeby dało się to zamontować. Także za kilka dni będę miał e, zwrotnicę już, mam nadzieję, zrobioną, jeśli się nada. A dzisiaj jeszcze będę się wybierał na taką ciekawą trasę. Trasę oczywiście już obeznaną mam, e, znam ją, już byłem w tym roku dwa razy na niej. Wybieram się do, na Czerwoną Górę i z Czerwonej Góry sobie będę wracał do Kielc. Trasa będzie miała około dwunastu kilometrów. No i najważniejsze w tym wszystkim jest to, że mam zamiar jak najwięcej, ile mi się tylko uda, truchtać. Pod górę pewnie będzie ciężko, ale po płaskim z góry, jak tylko się będzie dało, tylko będę czuł jakiś zapas delikatny tlenu, no to, to będę się starał truchtać. Mam nadzieję, że mi tego planu nie zepsuje pogoda, bo akurat wtedy, kiedy mam, mam autobus, a jeden autobus mam dzisiaj tylko, akurat wtedy zapowiadają największą szansę na deszcz. Także muszę zabrać ze sobą plecak, bo myślałem, żeby bez plecaka jechać i tylko z nerką i zabrać ze sobą najpotrzebniejsze rzeczy, ale muszę zabrać ze sobą plecak, muszę tam spakować ten płaszcz przeciwdeszczowy. No trudno, jak będzie padać, to, to będę po prostu szedł. Lepsze to niż nic. A tymczasem, jak jestem jeszcze w Nowinach, wybiorę się na ten stadion, na którym e, graliśmy mecze. <laughs> Jestem ciekawy, a na pewno też i jak oglądają mnie osoby, które ze mną grały wtedy, wiem, że kilka osób mnie ogląda, pozdrawiam. No to też zobaczycie, jak ten stadion dzisiaj wygląda. Obstawiam, że za wiele się nie zmienił. No ale patrząc po tym, jak tutaj się sklepy pobudowały i tak dalej, no to mogę się mylić. Nie, no trochę się zmieniło, szczerze mówiąc. Nie było tej bieżni chyba, a jeśli była, to na pewno była jakaś e, inna. Boisko jak boisko, ale, nie przy, ale za, za boiskiem na sto procent była trawa. Zresztą można by sobie to przypomnieć na filmikach e, scyzorów. Jak biegaliśmy właśnie z tamtego budynku. W tamtym budynku mieliśmy szatnię. My, jak, zarówno my, jak i goście. No i zawsze tu było parkowane samochodów na meczach. Jezus, ależ to była atmosfera.
Zawsze przyjeżdżaliśmy na mecze dużo wcześniej, no bo wiadomo, trzeba było się zorganizować, przebrać, e, zrobić rozgrzewkę. Więc jak przyjeżdżaliśmy, to było wcześnie rano, nie było kibiców, było pusto. Gdzieś tam w międzyczasie dojeżdżali, e, dojeżdżała druga drużyna. E, no tutaj było największe zamieszanie, największa euforia taka przedmeczowa. I jak już wychodziliśmy na boisko, jak już było po rozgrzewce, bo jeszcze po rozgrzewce schodziliśmy tu z powrotem, dogadywaliśmy jakieś ostatnie rzeczy, składy. Jak już wychodziliśmy, zawsze już kibice siedzieli, samochodów było pełno. Fajnie, że można tu wejść. Jest klimat. Tam, gdzie są te y, siedzenia dla kibiców niebiesko-białe, teraz tego nie widać, bo widocznie były y, rozbierane i zakładane od nowa. Ale było z tych białych krzeseł było ułożony napis Nowiny. No i kiedyś jak e, ktoś, nie pamiętam, czy to był jakiś trener amerykański przeciwnej drużyny, czy ktoś, my na to zupełnie nie zwracaliśmy uwagi, a on tak spojrzał na to, na ten napis i mówi: no win. I takie pytanie do nas, jak wy tu możecie wygrywać? Ale fakt był taki, że to były początki naszej drużyny wtedy i z tego co pamiętam, to chyba tylko jeden mecz tu wygraliśmy, albo i w ogóle. Kolejny sezon był przełomowy z nowym trenerem, ale tu grałem najwięcej i mam bardzo fajne wspomnienia. Dobra, wracam do domu, muszę się ogarnąć, bo za dwie godziny mam autobus na Czerwoną Górę. Deszcz już pada. Ja wyszedłem odrobinę za późno. Muszę teraz podgonić, żeby zdążyć na autobus. Trochę by była lipa, jakbym nie zdążył, bo nie ma drugiego. Już za tymi imprezami w Kielcach to nie nadążam. Znowu coś się dzieje dzisiaj. Mam dziesięć minut. Muszę dojść na Paderewskiego. Teoretycznie powinienem się wyrobić.
Ja tu sobie truchtam, a w Kielcach święto Kielc. O to się rozchodzi. Trzy minuty przed czasem, ale jak na komunikację miejską to nieduży zapas czasu sobie zostawiłem. Może być tak, że już odjechał. No, na szczęście to jest początek trasy autobusu, więc e, nie ma jeszcze ani opóźnienia, ani, ani nie będzie szybciej. Będzie na czas, a ja zdążyłem. Prognoza przewiduje, że e, na ponad siedemdziesięciu procentach powierzchni na pewno w ciągu najbliższych trzech czterech godzin, czyli akurat tyle, ile będzie e, trwała moja dzisiejsza wycieczka, będzie padać. Chmury już nadchodzą, więc można się spodziewać, że, że raczej będzie deszczowo i mokro. Pelerynę mam i zastanawiam się, czy nie będę się w niej czuł, jakbym był w saunie, bo testowałem ją wtedy, kiedy było w miarę chłodno, a teraz jest mega parno, duszno. Jestem w tym momencie cały mokry i to nie, niekoniecznie od deszczu. I no, mam takie wrażenie, że jak założę tę pelerynę, to zejdzie ze mnie dosłownie wszystko. No i wyszedłem już z autobusu. A propos kleszczy, wziąłem dziś ze sobą preparat. <laughs> No i tak jak myślałem, zszedłem z trasy. Także powrót. No jestem niesamowicie szczęśliwy. Nie spodziewałem się aż takiego dobrego wyniku.